Witam, Kamila S. No więc yy, chciałam oznajmić, znaczy chciałam powiedzieć jedną małą uwagę odnośnie spryskiwania terrarium ślimaków. Może pokażę to już na winniczku. A więc yy, w tej chwili, kiedy spryskujemy, spryskujemy podłoże u ślimaków, to staramy się, żeby nie było spryskiwane jedzenie dla ślimaków, tak? Czyli pryskamy, pokażę po bokach, tutaj, wszędzie, wszędzie. Możemy sobie pozwolić na spryskanie samego ślimaka. Jako że już jest wieczór, jako że już jest wieczór, no to po prostu resztki niezjedzone usunęłam ślimakom, żeby po prostu nic nie gniło. Na to też trzeba zwracać uwagę. W chwili, kiedy jedzenie dla ślimaków już jest nieświeże, je trzeba po prostu niezwłocznie usunąć, żeby po prostu nie jadły nieświeżego jedzenia, żeby nie było jakichś kłopotów czy komplikacji. No a tak poza tym można, <clears throat> je, można jedzenie podawać oczywiście w takim kubeczku, o tak sobie przewracamy. Ślimak tam sobie spokojnie wejdzie oraz sobie może się posłużyć jako za kryjówkę. Może tutaj yy, po prostu użyć jako kryjówkę, po prostu schowa się na suficie tej kryjówki, tego kubeczka, no i tam sobie odpoczywa, tam sobie śpi albo po prostu odpoczywa, zarówno w dzień, jak i, i wieczorem. E, teraz pomimo, że jest wieczór, jak widać, no to ślimak na chwilę obecną sobie odpoczywa, jak widać. Oczywiście już go zrosiłam, to już się budzi, no to z pomocą wody oczywiście go zbudziłam, ale to nic nie szkodzi. E, w, w, nie najważniejsze jest to, lecz najważniejsze, kiedy spryskujemy podłoże, więc podłoże spryskujemy tutaj naokoło miski z wodą oraz samego ślimaka. Nigdy nie pryskamy na żywność, dlatego że po prostu będzie gniło, psuło się szybciej, no i, i po co nam to? I żeby tego nie było, żeby uniknąć psucia się żywno-, jedzenia dla ślimaków, no to po prostu unikamy kontaktu z wodą. To jest wszystko. Oczywiście to, to co podajemy ślimakom, czy ondiwę, czyli tą cukinię, czy tam cykorię, czy tam co innego, uprzednio należałoby umyć i osuszyć i tak podać. Ale unikamy zmocze-, y, moczenia, znaczy un-, unikamy spryskiwania, ponieważ będzie psuło się. Wiadomo, że ślimaki nie jedzą tak szybko jak żółwie. Ślimaki jedzą troszkę, bo nawet bym powiedziała dużo wolniej niż na przykład żółwie. Żółwie zjadają na jednym posiedzeniu, a ślimaki sobie rozkładają to jedzenie na kilka dni lub na kilka razy, nie zjadają od razu, więc z tego względu też nie zraszamy im jedzenia w momencie, kiedy spryskujemy im podłoże. Tutaj przy tych ślimakach, przy tych, y, wstężykach to samo możemy spryskać same ślimaki oraz ich podłoże. W momencie, kiedy tutaj sobie leżą ślimaki, możemy je również spryskać, uważając na to, żeby nie spryskać jedzenia, które jeszcze zostało. Obserwujemy. Jeżeli jest na przykład nie jest zgniłe to, co podaliśmy poprzedniego dnia, nie jest tam zepsute, spleśniałe, można zostawić. Ale jeżeli by było mokre, byłoby spryskane wodą i kolejnego dnia będzie popsute, trzeba niezwłocznie usunąć. No niestety tak jest. Wiem, że to jest trochę marnotrawstwo, no ale cóż. Oraz jeszcze jedna uwaga, sprawdzamy ślimaki, czy nie są na przykład martwe. Martwy ślimak będzie wystawał po prostu poza muszelkę jego koniuszek i nie będzie się ruszał. Jeżeli on jest tak, jak w tej chwili go widać, jest cały schowany i widzimy, że się rusza, widzimy, że tutaj taki otwór jego oddechowy się otwiera i zamyka, no to świadczy, że o tym, że ślimak żyje, tak? Więc sprawdzamy po prostu swoje ślimaki, po to, żeby po prostu jakiegoś martwego ślimaka nie zostawić w terrarium. To samo robimy z każdym ślimakiem. Sprawdzamy, czy aby na pewno wszystkie żyją. Dla własnego bezpieczeństwa, żeby tutaj nie były jakieś bakterie, wirusy i tym podobne rzeczy niepożądane. Ślimaki lubią być przyklejone do ścianek, odlepiamy je sobie po prostu. Oczywiście uważamy przy tym, czy aby na pewno ślimak jest tylko przyklejony <clears throat> z pomocą własnej śliny, czy nie jest na przykład po całości ciałem swoim przyklejony. Wówczas trzeba to robić na tyle delikatnie, żeby nie urwać ślimaka, żeby go nie uszkodzić.
Cenna uwaga po prostu dla tych, co chcą szybko zdjąć ślimaka. Niestety robimy to delikatnie i powoli oraz jak zawsze każdego ślimaka sobie obserwujemy. Tutaj ostrość gubię, ale to nic nie szkodzi. I jeżeli widzimy, że każdy ślimak żyje, po prostu zostawiamy. O, tutaj mamy takie maleństwo ślimaka i tu wyraźnie widzimy, że on się rusza, więc go również odkładamy z jego kolegami. <clears throat> O, tu widzimy, że jeden z kolegów ślimaków się już wyłania nam, czyli świadczy o tym, że tu mamy gwarancję, że te ślimaki żyją. Zresztą wszystkie żyją, więc nie ma z nimi kłopotu. Yy, najważniejsze, żeby po prostu codziennie sprawdzać przed podaniem im jedzenia oraz, oraz po zroszeniu. Wtedy mamy pewność, że nie mamy żadnych problemów. Jeżeli byłby któryś tam martwy na przykład, to go trzeba po prostu zutylizować, usunąć z pola widzenia. Nie zostawiamy martwych ślimaków, żebyśmy nie mieli kłopotów jakichkolwiek, bo tutaj też mogą się rozwinąć bakterie, wirusy i tym podobne rzeczy, a po co nam to? U każdych ślimaków robimy sprawdzian. Tutaj wyraźnie widzimy też po tych ślimaczkach, że one żyją wszystkie, więc je zostawiamy w spokoju. One sobie będą dalej pędziły swoje życie ślimakowe. Yy, także już dajemy im spokój i nie stresujemy ślimaków, bo przy-, czasami ślimaki lubią się zestre-, zdenerwować, czyli chowają się do muszelki, bo nie wiedzą, co się dzieje, więc ze strachu mają też tendencję się schować, więc też możemy czasami nie zauważyć, ale wystarczy spokojnie sobie ślimaczka odłożyć i odczekać chwilę, oczywiście uprzednio podając, y, mu jedzenie albo go zraszając, zostawiamy na chwilkę i widzimy, że ten osobnik się rusza, więc, y, jest wszystko ok. Jeżeli by się nie ruszał, no to taka jest uwaga, że po prostu, no tak jak mówiłam, usuwamy. Wszystkie zresztą martwe zwierzęta usuwamy, żeby nie było jakichś problemów zdrowotnych dla innych zwierząt, żeby im nie zaszkodzić. To samo tutaj mamy kolegę też, który sobie wisi w tej chwili i żeruje.
Zraszanie ślimaków. Najlepiej robić to zapewne wieczorem, wtedy mamy wówczas pewność, że te bestie będą się ruszać, bo wtedy wówczas one żerują, to jest ich pora żerowania. Dla, my idziemy spać, a ślimaki właśnie prowadzą nocny tryb życia, więc to są, ja nazywam je nocne marki, więc ślimaki rozpoczynają jakby swój dzień. Tak jak my w dzień pracujemy, żyjemy, prowadzimy dzienny tryb życia, tak ślimaki również, dla nich noc to jest właśnie dla nich dzień, więc one się budzą wieczorem i nocny tryb życia prowadzą. Także tak do końca nie wiemy, co one w nocy robią, no bo trudno, żeby je obserwować dwadzieścia cztery na dobę, chyba że nastawić można by było jakąś kamerkę i wtedy ewentualnie można byłoby jakiś podgląd i wtedy zaobserwować, ale trudno, żeby siedzieć dwadzieścia cztery na dobę i nie spać bez spania, żeby tam obserwować życie ślimaków. Trzeba byłoby, nie wiem, nagrać sobie po prostu filmiki. No ale kto nastawia na całą noc kamerę? Nie wiem. Chyba że noktowizyjną jakąś kamerkę by trzeba było sobie tam. Ale mniejsza z tym. W każdym bądź razie może i ciekawy tryb życia prowadzą, ale w sumie sądzę, że zdrowie jest ważniejsze niż obserwacja ślimaków ich nocnego trybu życia. Trzeba wi- wiadomo dbać o swoje zdrowie, więc y, po prostu to, co zdołamy zaobserwować przed pójściem spać, no to wiemy, ślimaki sobie chodzą, zostawiają śluz, załatwiają się, jedzą. A jak nie mają nic do jedzenia, to po prostu szukają tego jedzenia. Będą szukać, czyli będą sobie łazić i zostawiać śluz. No w międzyczasie gdzieś tam oczywiście kał zostawią, który trzeba wyczyścić. W jakimś kiedyś, w jakimś filmiku nawet zda-, zdołam znaleźć czas, żeby nagrać filmik, jak się wyczyszcza takie odchody ślimaków. Ale to nie jest na natychmiast. To nie jest na natychmiast, po prostu ja nagrywam też sukcesywnie w momencie, kiedy mam czas, a nie, że po prostu nagram, bo, bo mnie akurat y, coś tam. Po prostu mówię dużo o tym, ale to jest w sumie łatwe usunąć odchody. Po prostu Wyciągamy całe podłoże. Jeżeli widzimy, że to podłoże nie jest jakieś tam mega brudne, mega zanieczyszczone, no to możemy pozwolić sobie ponownie użyć, po prostu mieszamy to wszystko, tą ziemię i widzimy, czy tam jest dużo tego syfu, tego brudu, czy nie. Nie ma dużo syfu, no to cóż, dalej wkładamy z powrotem do pojemnika, uprzednio mając go umyty. Pojemnik myjemy zwykle ciepłą wodą, może nie gorącą, żeby się nie oparzyć, ale dobrze ciepłą wodą i szczotką szczotkujemy to, spłukujemy, żadnych płynów, żadnych płynów, detergentów nie używamy, na przykład jakiegoś płynu do naczyń czy coś, bo to są zwierzęta, które, no niestety, jeżeli będziemy używać detergenty, no to ryzykujemy po prostu strucie zwierząt. A jednak tego nie chcemy, więc tu niestety jesteśmy zmuszeni użyć szczotkę albo czasami jakiś skrobak plastikowy może być. Najlepiej, żeby ścianek nie zarysować, więc skrobak, trzkę jakąś plastikową bądź drewnianą. Żadnych nożyków tam jakichś metalowych, bo to plastik to się rysuje i będzie brzydko wyglądał, nic nie będziemy widzieć. I tak słabo się widzi, bo tutaj, o, jak widać, kiedyś szorowałam i niestety no, jakimś zmywakiem pewnie ostrym. No ale mniejsza z tym. W każdym bądź razie yy, przyjdzie dzień, że pokażę również, jak myć takie pojemniki. Używamy do tego porządnie ciepłą wodę, prawie gorącą, uprzednio wypróżniając cały pojemnik wraz ze zwierzętami. Zwierzęta wyciągamy, odstawiamy gdzieś w osobne pojemniki czyste już. One sobie spokojnie będą czekać, a my w tym czasie opróżnimy te nieczystości, które są na podłożu, z wierzchu. Kiedyś przyjdzie taki dzień. W międzyczasie, przez to, że długo roz-, tutaj się rozgadałam, proszę bardzo, koleżanka myśli, że to jest dzień, więc sobie pozwoliła wyjść, aczkolwiek ładnie już spała, ale że ja tutaj zaczęłam buszować, więc obudziłam tą koleżankę. Teraz już mówię dobranoc lub miłego oglądania i do kolejnego wideo. Kciuki w górę, czy tam bądź łapeczki w górę. No i cóż, do następnego razu.